Jeszcze zanim zaczniemy, zachęcam Was do subskrypcji kanału Jaskinia Słowa na YouTubie. Wystarczy kliknąć na dole subskrybuj, można też kliknąć taki dzwoneczek, żebyście dostawali powiadomienia za każdym razem, gdy pojawię, gdy umieszczę, gdy pojawi się nowy film na kanale. Dziękuję też za wszystkie słowa wsparcia, za cenne komentarze, za Wasze wiadomości przesyłane do mnie na Messengerze, na Facebooku czy mailem. Dziękuję też za wsparcie na zrzutka kropka p l. Dzięki temu mogłem kupić mikrofon, głośniki, kupić sprzęt do nagrywania, kupić także kolejny rok abonamentu serwera dla naszej strony jaskinia słowa kropka p l. Bardzo dziękuję za to wasze wsparcie i a dzięki temu możemy iść dalej. I to, co dzisiaj chciałbym rozpocząć, czyli takie przyglądanie się trochę Ewangelii, ale trochę niekoniecznie zajmujemy się samym tekstem, ale tłem tego tekstu. Niedawno w Ewangelii słyszeliśmy nakaz misyjny Jezusa. To końcówka Ewangelii Świętego Mateusza. Idąc, czyńcie uczniami wszystkie narody, chrzcząc je w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Czyńcie uczniami wszystkie narody. Mówi Jezus do tych, którzy stali się Jego uczniami, którzy wędrując z Nim przez całą Jego publiczną działalność, stali się Jego uczniami. Dzisiaj chciałbym zastanowić się razem z wami nad tym, jak wyglądała ta formacja uczniów. Co to znaczyło być uczniem i jak wyglądała ta codzienność bycia uczniem, codzienność tej wędrówki twarzą w twarz z Jezusem. Zapraszam. Niedługo pojawią się nagrania historii biblijnej, które już kończę, natomiast dzisiaj przyglądamy się temu byciu uczniem i co to znaczy bycie uczniem Jezusa. No właśnie, moi drodzy, czy myśleliście o tym kiedyś, jak wyglądała ta codzienność uczniów? Ja przyznam, zawsze myślałem o tym, że to, że to było tak, że Jezus się pojawił, uczniowie zostawili wszystko i, i poszli za Nim i potem przez trzy lata wędrowali za Jezusem, śpiąc gdzieś na jakichś łąkach czy w jaskiniach i po prostu zostawili rzeczywiście wszystko. Ale ostatnio słuchałem nagrania dobrego biblisty, ważnego polskiego biblisty, księdza profesora Mariusza Rosika, który trochę zmienił moje myślenie i, i bardzo mnie mocno przekonał do tego, że tak nie mogło to wyglądać. No bo posłuchajcie, zobaczcie kilka prostych rzeczy.
No, Piotr ma swoją rodzinę, tak? Słyszymy, że ma teściową, którą Jezus uzdrawia, więc jeżeli ma teściową, to ma też żonę, ma swoją rodzinę i, i idzie łowić ryby. I, i tam podczas tego połowu Jezus mówi mu, y, będziesz rybakiem ludzi. Piotr zostawił wszystko i poszedł za Jezusem. I co? Nie wrócił więcej do domu? Zostawił swoją rodzinę? Przecież mężczyzna w domu jest głową domu, jest też tym, który utrzymuje rodzinę. Więc na trzy lata sobie zniknął z domu, już więcej nie wrócił, zostawił żonę, zostawił rodzinę, zostawił dom, którego był, za który był odpowiedzialny. A inni apostołowie, którzy mają na utrzymaniu swoich rodziców, którzy mają swoje domy, swoje prace. Wydaje to się trochę nieetyczne nawet, jak powiedział ksiądz profesor Rosik. Trochę takie niewłaściwe, to nie tak powinno być. Nie tak wyrywa Jezus ze świata uczniów. Co więcej, te miejscowości w Galilei, rozsiane wokół Jeziora Galilejskiego, Korozain, Betsaida, Kafarnaum i tak dalej, one wszystkie są bardzo blisko siebie. Więc trudno się spodziewać, że grupa dwunastu, czy pewnie więcej uczniów śpi na jakiejś łące pod Betsaidą, kilometr czy dwa od domu, a, a nie w domu apostoła. Tak? Więc jakby to trochę jest takie nielogiczne by było. Czemu mają tak na siłę odchodzić od domów? Jeżeli mamy powiedziane, że Natanael pochodził z Kany Galilejskiej, tak? No to, to czemu ma nie być u niego w domu spotkanie, skoro jest to bardzo blisko, czy jest na trasie, na trasie, którą przemierzają uczniowie razem z Jezusem? Czy rzeczywiście Jezus trzy lata dzień w dzień wędrował? Jak to musiało wyglądać? No właśnie, myślę, że o tym czasem nie rozmawiamy, o tym czasem nie myślimy, a to wcale nie jest takie, mm, takie yy, proste czy oczywiste. Bo czasem sobie myślimy, że ta droga ucznia jest taka wyjątkowa, że uczeń to jest ktoś tak bardzo wzniosły, idealny, że my do tego wzoru jakoś nie przystajemy. Nie. Myślę, że mamy wiele z, z uczniów. Otóż jak to prawdopodobnie wyglądało? No, kiedy Jezus mówi, zostaw wszystko i pójdź za mną, to nie do końca znaczy konkretnie idź za mną, prawda, właśnie wyruszamy i będziemy teraz szli przez trzy lata. Pójdź za mną to znaczy wejdź w mój tok myślenia, stań się moim uczniem. Tak wyglądało to w starożytności, że byli rabini, mistrzowie, mędrcy, którzy mieli grono swoich uczniów. Nie było przecież uniwersytetów, nie było kolegiów, nie było jakichś liceów, to tak się odbywała nauka.
I ktoś potem mówił, ja jestem ze szkoły Gamaliela, jak mówi święty Paweł, czy i, i innych mędrców wymieniano i oni byli jakby ze ich szkoły, to nie znaczy, że chodzili na uniwersytet, tak? Tylko że byli w tej szkole, to znaczy przychodzili codziennie czy co jakiś czas słuchać swojego mistrza, swojego mentora. Czasem nie tylko słuchać, ale czasem mistrz zabierał ucznia do jakiejś sytuacji, tak? Mistrz miał z kimś spotkanie i mówił uczniom, chodźcie ze mną, pokażę wam coś ważnego. Było spotkanie, a po tym spotkaniu spotykali się znowu w swoim gronie i rozmawiali o tym, co się wydarzyło. Jak to odczytaliście, jak myślicie, czemu ja powiedziałem to, a nie tamto, jaka była reakcja mojego rozmówcy i tak dalej. I po takiej szkole rzeczywiście uczniowie stawali się tak jak mistrz. Uczeń stopniowo dojrzewa do, do, do tego, że poznaje siebie, ale przede wszystkim, że naśladuje swojego mistrza, poznaje swojego mistrza, zapamiętuje jego słowa, jego naukę. A więc kiedy Jezus mówi pójdź za mną, to znaczy zostań uczniem mojej szkoły. Pójdź za mną, czyli zacznij myśleć jak ja. Pójdź za moim tokiem rozumowania, za, za moim sposobem życia. I prawdopodobnie uczniowie nie zostawili swojego życia. Trudno się spodziewać, że Piotr zostawia swoją rodzinę, swój dom, swoje utrzymanie, za które jest odpowiedzialny. A więc Jezus wybiera uczniów, tych, których sam chce, powołuje ich i tak naprawdę te trzy lata ich bycia z Jezusem najczęściej wyglądają tak, że spotykają się razem raz w tygodniu w synagodze czy w szabat. Spotykają się w szabat, bo to był dzień nauczania, to był dzień komentowania Biblii, to był dzień modlitwy. A więc przez cały tydzień są w swoich światach, są w swoich zawodach, w swoich domach i przychodzą do Jezusa na dyskusję, na naukę, na Jego poznawanie, na, na spotkanie z Nim raz w tygodniu. Oczywiście poza tym są też inne okazje, tak? Trudno to określić, że to było zawsze raz w tygodniu, ale mniej więcej regularnie raz w tygodniu, plus jeszcze jakieś wydarzenia. Coś się działo, przyszli do Jezusa faryzeusze, no to wołali uczniów, żeby być świadkami tego, co Jezus powie, czy jak Jezus rozwiąże jakąś sytuację. Stąd te wszystkie opisy potem cudów, które znajdziemy w, w Ewangeliach. Oprócz tego były te trzy święta pielgrzymkowe, święta, w które każdy Żyd był zobowiązany pielgrzymować do Jerozolimy. I, i te święta, no z tego główne święto, święto Paschy, te święta powodowały, że Jezus zabierał swoich uczniów na tę wędrówkę. Czyli oprócz tego tygodniowego cyklu nauczania, wpatrywania się w Mistrza, mamy też ten, ten cykl tygodniowy. Można powiedzieć taki rodzaj pielgrzymki, rekolekcji w drodze, takiego spotkania dłuższego z Mistrzem, kiedy spędzali razem no, kilka dni idąc do Jerozolimy, kilka dni wracając z Jerozolimy, no i też te kilka dni święta już w samej Jerozolimie, więc to taki tydzień troszkę dłuższy, osiem dziesięć dni, razy trzy w ciągu roku spędzali ciągle razem. I tak wyglądało ich bycie z Jezusem. I tego ślady znajdziemy w Ewangelii. Jeśli przyjmiemy to jako klucz, to jest moja propozycja teraz yy, dla was. Yy, Ja to sam odkryłem dzięki, jak mówiłem, profesorowi Rosikowi, natomiast yy, także zacząłem tego trochę to zgłębiać w innych materiałach, w komentarzach i to naprawdę jest logiczne i takie wydaje się yy, prawdziwe, ale zachęcam do komentowania. Jakie są wasze spostrzeżenia, jakie są wasze komentarze na ten temat? Myślę, że część z was powie, no jak to przecież przychodzi do Jezusa uczeń i mówi, oto my porzuciliśmy wszystko i poszliśmy za Tobą. A Jezus na to mówi, stokroć tyle otrzymacie, braci, sióstr, matek, ojców. No tak, rzeczywiście tak jest. Chodzi o to, że pójd- idąc za Jezusem mamy porzucić swoje dawne życie, porzucić swój sposób życia, wybrać to, że będę teraz naśladował Jezusa. To także oznacza czasem rezygnację z siebie, z tego, co jest takie nasze, co jest, co byłoby naszym wyborem. Rezygnację z tego, że jednak te święta spędzał już nie z rodziną, ale z Jezusem. Więc jest ta forma wyrzeczenia, pójścia, pójścia za Nim. Te święta pielgrzymkowe, w które wędrowano do Jerozolimy, to święta, w które właśnie czytamy u Łukasza, że byli w drodze do Jerozolimy, że wędrowali, że po drodze musieli przejść przez jakieś tam miasta czy przez krainę Samarii. To wszystko było w drodze do Jerozolimy lub z Jerozolimy te trzy razy w roku, przez te trzy cztery lata ich wspólnej wędrówki, jak, jako tej publicznej działalności Jezusa. Oni więc byli pierwszymi świadkami tej, tej działalności. Tak wyglądała prawdopodobnie droga, droga apostołów. Zobaczcie, że tak naprawdę my od tego się wiele nie uczymy. Nie, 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 nie różnimy. Uczeń przygląda się mistrzowi.
Nie staje się lepszym niż on. On jest pierwszym, który słucha poleceń nauczyciela. On też stawia nauczycielowi pytania, dziwi się, nie rozumie. I my robimy to samo, żyjemy w swoim świecie, który próbujemy łączyć z Jezusem, przychodzimy do Jego szkoły każdej, w każdej Eucharystii, przychodzimy do Jego szkoły patrząc na, na Jego świadków, na Jego uczniów, którzy działają w Jego imię, którzy czynią Ewangelię rzeczywistością dzisiaj na, na ziemi i także przeżywamy te chwile dłuższe właśnie jakiejś rekolekcji, tego bycia dla Jezusa, czy bycia z Jezusem dłużej niż tylko raz w tygodniu. A to wszystko po to, by stać się uczniem, by, by być tak jak On. Uczeń porzuca wszystko, idąc za nauczycielem, jada z grzesznikami i celnikami, natomiast wcale nie musi być człowiekiem przejrzystej wiary. O, on też się boi, czasem wątpi i tak też się dzieje z uczniami w Ewangelii. Tak też słyszymy o, o tym, co, co było doświadczeniem uczniów, tak? Apostołów, tych pierwszych uczniów. I w pewnym momencie, kiedy oni są już gotowi, Jezus może odejść, jest w niebowstąpienie, odchodzi do nieba, posyła ducha i mówi: idźcie na cały świat, jesteście już gotowi do tego, żeby z ucznia stać się mistrzem, żeby iść i głosić Chrystusa, żeby innych czynić uczniami, żeby zapraszać innych do tej szkoły. Nie, nie czynić wyznawcami Chrystusa. Nie mamy słowa o czynieniu chrześcijanami, ale o czynieniu uczniami. A więc to jest ważne, żeby nie tylko przyjąć Jezusa, ale żeby dalej być Jego uczniem, żeby Jego wybierać, żeby iść za Nim w swoim życiu. Moi drodzy, zapraszam do komentowania. Pod filmem jest miejsce na komentarz. Napiszcie, co o tym myślicie, co wam tutaj pasuje, co wam nie pasuje, czy się zgadzacie z tą teorią, z tą tezą biblistów dzisiejszych, czy się nie zgadzacie. I spróbujemy za jakiś czas, tydzień, dwa, nagrać kolejny odcinek, w którym będę próbował ustosunkować się do tych, do tych waszych komentarzy. Zachęcam więc do takiej dyskusji. Otwieram tę dyskusję i no, może to spotkanie za dwa tygodnie będzie live'em, żebyśmy mogli na żywo o tym porozmawiać. Nie wiem, ale myślę, że myśl jest ciekawa, bo, bo, bo sam całe życie myślałem, że oni tak sobie wędrowali, ale tak naprawdę, wiecie, to są tak małe odległości. Całe państwo Izrael jest wielkości województwa podlaskiego, więc Galilea jest także malutka, więc trudno się spodziewać, że oni dzień w dzień wędrują gdzieś, nie wstąpiwszy do swoich domów, nie będąc ze swoimi rodzinami, a Ciągle gdzieś śpiąc po krzakach, na jakichś łąkach z Jezusem. No trzy lata tak wędrując po, po takim małym terenie, no to nie sposób. Więc jakoś to musiało wyglądać. Jak? Jakie macie pomysły? Czekam na wasze komentarze. Przypominam o możliwości subskrypcji. Piszcie komentarze, wysyłajcie i no, otwieramy nowy temat, now, nowy dział o, o byciu uczniem Jezusa. Jak to wyglądało tak w praktyce? Do, do usłyszenia, do zobaczenia. Szczęść Boże.